Szybko zapiszę, dobra. G. Teraz jest literka H. Literka H wygląda następująco. Robimy coś takiego i na dół. H. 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 Od siebie, nie? H. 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 Dobrze. To zaczniemy teraz od literki B.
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 B. B.
B. C. D. E. F. G. H. Od początku alfabetu. A, B, C, D, E, F, G, H.
G.
Kolejna litera to będzie I. I jest tym palcem. I. To jest I.
I narysujemy kropeczkę.
I.
I
Zaczniemy od D.
kropeczka.
D, E, F, G, H, I. Zaraz od początku cały alfabet. A, B, C, D, E, F, G.